Księże arcybiskupie Adamie, drodzy bracia w kapłaństwie, w powołaniu zakonnym, misyjnym, drodzy bracia i siostry. Przyjmij ten szkaplerz, szkaplerz mojego zakonu. Kto w nim umrze, nie dozna ognia piekielnego. Te słowa usłyszał święty Szymon Sztok, generał zakonu karmelitańskiego z 15 na 16 lipca 1251 roku w Aylesford w Anglii, błagając królową i matkę Karmelu o ratunek, o ocalenie zakonu od ostatecznego rozbicia i zniknięcia z Kościoła katolickiego. Był to okres trudny przejścia z Ziemi Świętej, gdzie wielu pozostałych pustelników na Górze Karmel zostało zmasakrowanych przez Saracenów, przez Turków, a część wróciła rycerzy, pustelników do karmelitów, do Europy. I od tego czasu, od XIII wieku, a potem od XIV, dla zakonu karmelitańskiego, a potem dla całego Kościoła, szkaplerz stał się znakiem opieki, obrony i ratunku Maryi, Matki i Królowej Karmelu. I dlatego od tamtego czasu ten duży szkaplerz nosimy jako znak patronatu, opieki i przede wszystkim pomocy Maryi na drodze zbawienia, uświęcenia, codziennego dźwigania krzyża Chrystusowego i życia pełnią misji w Kościele. Ten duży szkaplerz w pewnym okresie zamieniono na mały szkaplerz. Mamy książ wielki i książ mały, czyli szkaplerz duży i szkaplerz mały. I aby móc uczestniczyć w tej samej duchowości maryjnej dla ludzi, którzy żyją w świecie swoim powołaniem chrześcijańskim, karmelici udostępnili ten dar, a Kościół pobłogosławił, Przez te dwa płatki brązowego sukna, to jest istota, czasem są obrazki Serca Jezusowego i Matki Bożej z Góry Karmel. Pius X jeszcze dalej poszedł na prośbę górników we Włoszech, że niszczy się, ciężko nosić i żeby zastąpić medalikiem. I pozwolił. A jak dla górników pozwolił, no to dla i całego kościoła, więc można po przyjęciu małego szkaplerza zastąpić go medalikiem. Dlaczego jest tak ważna ta szata? Ponieważ są przywiązane do tej szaty i pobłogosławione przez Kościół cztery wielkie obietnice. Dwie substancjalne, istotne, a dwie mniejsze. Pierwsza, kto w nim umrze, nie dozna ognia piekielnego. A więc pomoc Maryi na drodze zbawienia. Nikt się na siłę nie potępia. Nikt się na siłę nie zbawia. Dlatego też Maryja zawsze pomaga tym i błogosławi tym, którzy odwracają się od grzechu i chcą żyć w łasce. Odwracają się od niewiary i wchodzą na drogę wiary. Odwracają się od zła i chcą czynić dobro. A już samo pragnienie wyzwolenia z grzechu jest dobrym początkiem i zjednoczeniem z wolą Bożą. Jak powie święty Augustyn, jeśli nie podobają ci się grzechy, które również i Bogu się nie podobają w twoim życiu, to jesteś na pierwszym stopniu zjednoczenia z wolą Bożą. Kiedy patrzę tak w głąb daleko, to za tym murem jest taki znak stop przed skrzyżowaniem. To jest właśnie szkaplerz. Szkaplerz przyjmujemy w momencie najczęściej zwrotnym, kiedy zatrzymujemy się i chcemy coś zmienić w naszym życiu, żeby być bliżej Boga, żeby wejść na drogę zbawienia, żeby odwrócić się od zła i wejść na drogę czynienia dobra, wiary w Chrystusa, miłości, wierności, uczciwości wobec Boga, wobec ludzi, wobec siebie samych, cierpliwości wobec siebie, wobec innych, wobec Boga samego. Dlatego też Maryja daje nam swoją dłoń, wyciąga dłoń i mówi: nie bój się, jestem z tobą, przyjmij mnie, a pomogę ci, wesprę cię, będę orędować za tobą. Stąd też dajemy zawsze jako modlitwę szkaplerzną pod twoją obronę, w której mamy trzy bardzo istotne wezwania. Z Synem swoim nas Synowi swojemu nas, swojemu Synowi nas pojednaj, polecaj, oddawaj. Trzy wielkie dzieła, które Maryja czyni właśnie wtedy, kiedy do niej się zwracamy. Dlatego na drodze zbawienia najistotniejszą jest zwrot serca ku Bogu, modlitwa. Modlitwa, która jest wzniesieniem duszy do Boga, oderwaniem od rzeczy doczesnych, materialnych, trosk i wejściem w drogę zaufania. Stąd też prosimy, jak grzesznicy, pojednaj, jak ci, którzy walczą, jak? Polecaj i oddawaj. Grzesznicy, pokutujący i walczący i święci. Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas oddawaj, swojemu Synowi nas polecaj. Druga obietnica, ja Matka, nawet w pierwszą sobotę po ich śmierci przyjdę do czyśćca, jeśli ich tam zastanę, wprowadzę ich na górę wiecznego zbawienia. Maryja więc pomaga nam na drodze świętości. I stąd też ci, którzy przyjmują szkaplerz, w jakiś sposób pragną, chcą, żeby Maryja pomagała im nie tylko wyzwolić się z grzechu, ale wejść na drogę naśladowania Chrystusa, jej Syna, na drogę czystości, na drogę pokory, na drogę miłosierdzia, na drogę dobroci, na drogę maryjną. Stąd też szkaplerz jest znakiem wejścia na tą drogę uświęcenia. Trzecia obietnica, że będzie nas bronić w niebezpieczeństwach duszy i ciała. I będzie nas ratować i towarzyszyć nam na drodze właśnie codziennego dźwigania krzyża naszego powołania, czy to samotnego życia, małżeńskiego, kapłańskiego, zakonnego, misyjnego, czy też jakiegokolwiek, ale właśnie naszej misji w rodzinie, w parafii, w ojczyźnie, w kościele. W tym kościele, w którym jesteśmy, jest obraz Matki Bożej Pocieszenia. W 1646 roku Maryja w środę przed Zielonymi Świątkami, w tym obrazie zapłakała krwawymi łzami. I ten cud jest tutaj napisany po waszej prawej stronie u góry, opisany. Maryja zapłakała krwawymi łzami na 2 lata przed wybuchem powstania Chmielnickiego na Ukrainie i Wielkiej Rzezi, a potem ogromnej, trudnej walki o tron w Królestwie Polskim.
wskutek którego został wybrany Jan II Kazimierz Waza. I ten wybór ostatniego przedstawiciela dynastii Wazów na tronie polskim był najsmutniejszym i najbardziej dramatycznym okresem w historii Polski. Po waszej lewej stronie u góry na zwieńczeniu jest napisane: Matka Boska uzdrawiała sparaliżowanych, pocieszała smutnych, od nieszczęścia ratowała. I to jest dar szkaplerza. Maryja to nam obiecuje, że będzie nas chronić, bronić, ratować, uzdrawiać, wspomagać w walce, przywracać czystość swoją nieskalaną czystością, którą tracimy wskutek grzechu, pożądliwości, ale będzie nas przede wszystkim pokrzepiała i pocieszała. Kiedy patrzymy na ten obraz Matki Bożej Pocieszenia, widzimy Dzieciątko Jezus, które jest na jej dłoni, obejmuje. I kiedy w głębi tak się przypatrzymy, to Jezus patrzy się na Maryję. Maryja jest jakoś wewnątrz zamknięta, jakby smutna, smutna, strapiona, martwi się. I jak się przyjrzymy lepiej, Dzieciątko Jezus jakby mówiło do niej: Matko, nie martw się, ja jestem z tobą, nie bój się, nie bój się, ja jestem z tobą. Dlatego też szkaplerz święty przyjmiemy dzisiaj, kiedy? Po Komunii Świętej. Ten szkaplerz święty ci, którzy pragną i którzy będą gotowi, mogą przyjąć już po Komunii Świętej, kiedy Jezus jest z nami. I wreszcie czwarta obietnica, że na tej drodze zbawienia, uświęcenia, codziennego dźwigania krzyża nie jesteśmy sami i nie idziemy jako indywiduum, ale jesteśmy w harmonii z najbliższymi, najpierw z rodziną własną, z najbliższymi, mężem, żoną, dziećmi, dalszymi krewnymi, potem w parafii, ze wspólnotą parafialną, ze wspólnotą kościelną, ze wspólnotą narodową. Nikt nie idzie do Boga i nie idzie drogą zbawienia i uświęcenia sam, jakby oderwany od wszystkich, ale musi wziąć pod uwagę tą misję, którą ma w realnej wspólnocie rodziny, parafii, kościoła, świata. I stąd też Maryja, gdy przyjmujemy ją w szkaplerzu świętym, jednoczy nas w wielką rodzinę dzieci Bożych, ale w jedną wielką rodzinę karmelitańską tych, którzy chcą żyć duchowością maryjną zakonu karmelitańskiego, a więc wszystko czynić z Maryją, dla Maryi, przez Maryję i w Maryi, jak powie święty Ludwik Maria Grignion de Montfort. Dlaczego tak wielkie Obietnicę. Po pierwsze dlatego, że szkaplerz jest znakiem osoby Maryi. Kto przyjmuje szkaplerz poświęcony, przyjmuje Maryję do siebie, jak Jan Apostoł pod krzyżem. Oto matka twoja, oto syn twój. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Kto przyjmuje szkaplerz, przyjmuje Maryję do siebie i staje się jej dzieckiem, oddaje się w opiekę Maryi. I żyjąc w tym szkaplerzu we dnie i w nocy nosimy szkaplerz na znak ustawicznej obecności Maryi, żeby nie zapomnieć o tym, że ona jest z nami, że zawsze ci towarzyszy. W zdrowiu i w chorobie, w dobrej i w złej doli, w biedzie i w bogactwie, w powodzeniu i w niepowodzeniu, w porażkach i zwycięstwach, w radościach i smutkach, ale jest zawsze z Tobą. Wreszcie jest to znak duchowości Maryi, a więc życia w zjednoczeniu z Maryją w całkowitym oddaniu się Chrystusowi. Życia w zjednoczeniu z Maryją, w całkowitym oddaniu się Chrystusowi. Cokolwiek robisz, gdziekolwiek żyjesz, jakąkolwiek masz misję, chodzi o to, żeby żyć w zjednoczeniu z Maryją w całkowitym oddaniu się Chrystusowi. I to jest istota tej duchowości, duchowości karmelitańskiej. Tą formułę mamy w profesji, a w życiu codziennym nie jest tak łatwo ją zrealizować. Jest wiele przeciwności, trudności, ale ważne jest, żeby chcieć żyć duchowością Maryi, naśladowaniem Maryi, żyć w zjednoczeniu z Maryją, w całkowitym oddaniu się Chrystusowi. Co wystarczy, żeby przyjąć szkaplerz? Wystarczy skrucha serca i pragnienie oderwania od grzechu. Jeśli ktoś nie jest w łasce, wystarczy żal za grzechy, żeby móc godnie przyjąć szkaplerz z postanowieniem, że w przyszłości chcemy uporządkować nasze życie według woli Bożej, zgodnie z przykazaniami Bożymi. To jest minimum. Drugie, pragnienie oddania się w opiekę Maryi i pragnienie służenia Maryi. I trzecie, pragnienie apostolstwa, a więc również dzielenia się tym darem Maryi z innymi, zachęcania ich do naśladowania. Nie w sposób, nie przemocą, ale bez przemocy. Bez przemocy. Przez świadectwo życia, przez słowo, przez sposób postępowania uczciwy i godny Matki Bożej. Kto może przyjąć szkaplerz? Mogą przyjąć szkaplerz wszyscy, dzieci, młodzież, dorośli, każdy, kto ma takie pragnienie, aby powierzyć się i oddać w opiekę Maryi.
Jako modlitwę szkaplerzną zadajemy pod Twoją obronę. I drugie zobowiązanie w sobotę, kiedy cały zakon modli się za dusze w czyśćcu cierpiące, żeby też dodać coś od siebie więcej. I przede wszystkim żyć zgodnie z przykazaniami Bożymi i to, czego wymaga chrześcijańskie życie. To wszystko streszcza się w modlitwie: Święta Boża Rodzicielko, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj, o łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Amen.